Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Proste równanie y to jest cztery x plus jeden przecina osie układów współrzędnych w punktach. Na początku narysujmy sobie tę funkcję. Tu jest oś x, tu jest oś y, mamy y równa się cztery x plus jeden, przechodzi przez jedynkę i jest funkcją rosnącą y równe cztery x plus jeden. No i teraz po pierwsze, jedynka mówi nam o punkcie przecięcia osi O Y, czyli punkt przecięcia osi O Y to miejsce, to jest punkt o współrzędnych zero i jeden, zero na x, jeden na y. A tu mamy miejsce zerowe, x zero. To miejsce zerowe trzeba znaleźć, czyli trzeba wstawić zero za y. zero to jest cztery x plus jeden. jeden na drugą stronę, czyli minus jeden to jest cztery x. Dzielimy sobie stronami przez cztery, minus jedna czwarta to jest nasze x, czyli x to jest minus jedna czwarta. Czyli ten punkt ma konkretnie współrzędne na x minus jedna czwartą, na y zero. Czyli poszukiwane przez nas punkty to będzie punkt o współrzędnych minus jedna czwarta zero i taki punkt widzę tutaj i punkt o współrzędnych zero, jeden, taki punkt widzę tutaj, czyli odpowiedź C.